Ponownie.
Do jakiej pani?
No to obojętnie jakiej.
A dzwoniłeś już skarbie dzisiaj?
Tak, no 10 minut temu.
Nie wiem, bo to nie ja odbierałam, koleżanka na pewno odbierała.
A kto przy telefonie?
Dolores.
O, no to dobrze. No to więc ja chciałem cennik poznać.
120 za godzinkę, 100 za pół.
Taka różnica mała pomiędzy godzinką a pół?
Mhm.
To niedobrze.
Ale to nie ja cenę ustalam.
Aha, dobrze.
Powiem ci, że ja bym mogła ci nawet inną cenę zarzucić, bo do innych zabaw, więc dopiero byś się zastanawiał, dlaczego tak.
No to a jakie zabawy są droższe?
Bardziej perwersyjne.
To znaczy?
Wtedy są od 300 do 500.
No ale powiedz mi dokładniej.
To znaczy na przykład wiążę ciebie na szubienicy i każę obciągać mojej suce tobie fiuta.
Mhm.
Albo kładę ci ją na łóżko ginekologiczne i każę ci ją lizać.
Aha, no to spoko. Tylko trochę drogo.
Mhm.
A wygląd mój, twój?
Mój blond, czarne włosy, 1,70 m, biust duża trójka, niedepilowana, opalona.
Czemu nie depilowana?
Bo moi klienci sobie tego nie życzą.
Mhm. No to widzę, że ty przyjmujesz w jakimś takim pomieszczeniu publicznym, tak?
To jest tak zwana mieszkaniówka, wiesz?
No dokładnie. I tam można przyjeżdżać tylko pojedynczo, nie można na przykład trzy osoby, tak?
Ale to na przykład nie. Ja mam 3 pokoje, więc są...
Ale mi chodzi takie coś na trzy baty.
Nie ma takiej możliwości.
Ale za dobrą kasę może by była taka możliwość.
Ale kasa to nie wszystko, wiesz o tym.
No wiem, wiem. A francuski z zabezpieczeniem czy bez?
A w zabezpieczeniu?
To dosyć konkretne zasady.
No oczywiście. Na takich bardziej perwersyjnych zabawach może być bez zabezpieczenia.
Ale finish chociaż bez zabezpieczenia, czy też z zabezpieczeniem? Na przykład na buzie, czy na piersi, czy na pupę.
Na piersi normalnie, standardowo pozwolę ci spuścić się na moją niewolnicę.
No to spoko. A tam nie ma u was niższych cen, tylko ty jesteś taka i wszystkie takie same, tak?
To znaczy nie, to są tylko i wyłącznie moje ceny, bo są dziewczyny, które standardowo za 120 zł przyjmują, w tym wtedy masz klasykę, Francuz obopólny w zabezpieczeniu, no oczywiście kąpiel przed i po. Są dziewczyny, które robią Francuza bez zabezpieczenia, jest to dopłata. Jedyna dziewczyna, która robi finał w ustach i seks analny, ale za to też jest dopłata.
Mhm. No to dobra, to jak to będę dzwonił. I w jakiej miejscowości to jest?
Bytom.
Dobra, a taki kolega takie pytanie ma jeszcze, bo z kolegą przyjadę, czy długość członka ma znaczenie?
Nie. Ważne, żeby był pracowity.
No właśnie, a on się wstydzi, że będzie się śmiała z tego.
Z niczego się nie będę śmiała.
Najwyżej ci się usta zawiąże.
No mi raczej nie dasz rady, bo wiążę to ja facetów i kobiety.
<laughs> To tam niewolnikiem będę. W sumie to o to chodzi.
A no.
Dobra, dobra, no tak to będę dzwonił.
No okej.
Dobra, dzięki, na razie.
Pa.